Hej, cześć, siemanko, z tej strony Adam, Black, witam was w kolejnym odcinku WOTA, którego dawno nie było na moim kanale.
Do roboty.
Ogólnie <clears throat> miałem potężne problemy techniczne i problem z mikrofonem rozwiązałem. Nie wiem, czy to słychać, czy nie, ale rozwiązałem. Przetestuję jeszcze. Dzień, w którym nagrywam, skończyły mi się problemy techniczne, więc jeden filmik podczas tego nagrywania się wstawia, a ja sobie gram właśnie w WOTA. Czemu te 3 czwórką gram? Tak. W sumie to tak na czuja dość pojechałem, ale dobra. Czemu te 3 czwórką gram? Głównie dlatego, że chcę mieć ruskie meldy 10 tieru. A jak wiadomo, to trzeba mieć... Panie... Było na niego bicie. O, jest gdzieś tu. Tu, bo zmiażdżył domek. Tam walnę lufę. Dobra, nikogo nie ma. Weźmiemy naprzód. No bo on tam zniszczył domek, więc wiedziałem, że on tam jest. Może weszło z damage'em, ale raczej nawet nie trafiłem. Działkę, którą mam to rozwiązanie. No to nie jest rozwiązanie. Ale demon zdolności to też nie jest.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Oj, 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 proszę nie jest typy. Dobra, z której do mnie strzelają? Z tej. Mamy tu dość fajną pozycję, nie mamy. Go nie widać, więc albo ciśniemy. Ojoj, miałem farta. Serio, ten czołg nie jest demon dingania. Dobra. Panie Sherman. Obydwie gąsienice zajechali. A dobra. Tam nasz tur. Dobra, sobie tam radzi właśnie. Tak pojedziemy na kampa, bo ten, tę Matildę wyprzedzimy. Bo tak, T34 jest przeciakiem.
I jest fajny, bo raz na ruski rok dingniecie, ale macie dynamikę. I ktoś powie, co wam po dynamice, jak wy w sumie nic nie macie, ta artykuł już jest przegrana, to bym się rzucił. Panie WT. Nie, panie. Dałbym ten. Dobra, ja jego na plecy wyjadę. I będą mieli pograne. Pewnie wyjdzie na to, że... Gdzie? O, ale fart.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Fart.exe.
To musiał poczuć.
Bułeczka dla pana. Dzięki panu sojusznikom. No, więc wygrana piękna, piękna wygrana. Naszym czołgiem. No właśnie, to mnie tak przebił. Tak mówię, czasem coś dingniemy, ale od takiego Hetzera to serio, fakt, że spudłował. No, mogłem się spodziewać, że tam będą na kampie czołgi, ale nie, ja lecę, bo tam są zawsze na kapie czołgi. To zwycięstwo, o, muszę tylko sprawdzić, że czwarty. Tutaj, no i 200, no, powoli to idzie. Tak, żeby odbiec od Ceciaka, to tak, zagram Panzerkampfwagen B2. No, dobra, to super. Bitwa.
I ogólnie piszcie sobie w komentarzach, jakimi czołgami mam grać, to ten. To ten. To jak to? To będzie... Filmiki będą oczywiście fajniejsze. To od was będzie, bo to wy będziecie wybierać, jakimi czołgami ja będę grać. No, trochę sobie poczekamy. No, matchmaking dzisiaj nie jest dość skromny. Ale najgorzej, jak jest jakiś tryb, czy coś i się chce pograć normalnie, to masa ludzi gra w tym trybie, to jest masakra. No. Ale dobra. Wcześniej mieliśmy piąty tier, teraz czwarty. To pójdziemy na trzeci. To ten. To tak będziemy schodzić w dół, później nie zrobimy drugiego tieru, albo zobaczę, może będzie drugi tier, może nie będzie. Ogólnie fajna praktyka, kiedy macie jakiś czołg, ogólnie ta. Ja liczę na to, że będę miał 4 lata stażu, bo jeśli będę miał, to się serio ucieszę, bo za to są 4 czołgi ogólnie. Ogólnie muszę wbić tego radzieckiego meda dychę, bo ja nie mam żadnej dychy. A nagrywam WOTA i muszę zdobyć dychę. Więc tak, a jak szybko zdobyć dychę? Schematy. Próbowałem schematów, nie mam schematów. Skończyły mi się schematy. Więc ten, albo jakieś nagrody dostanę, albo coś. Bo liczę na to, że jakąś nagrodę. Schemaciki, jakie losowanie, okej. Tej mapy za bardzo nie lubię, bo jej nie znam. Dobra. Gdzie jedziemy? Z naszą dynamiką. Tak, nie pamiętam, dawno nie grałem tym panem czołgiem. Ale z naszą dynamiką będzie tak. Pojedziemy jakiś tier. Znaczy ja nie pamiętam, którym będzie dynamika najlepszej. No. Ogólnie
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
francuskie czołgi. Czy Francja przegrała wojnę? Taka ciekawostka historyczna. To nie to, że były słabe czołgi. Oni nie mieli słabych czołgów. To Niemcy mieli lepszą taktykę. B1 była spoko. Znaczy ten czołg, co ja miałem i jego działko, ten czołg był okej, jak nie wiem, nie będzie, to może podjechać. Tam super, że tam 14 TP jedzie. Dobra, Valentine, który wjeżdża pod górę. Super kilowo. Jak coś. Wychylam to. Go nie widać. Właśnie tam nie dobra. Ciśniemy. Sobie daję radę. Tu nikogo nie ma. Trzeba jechać z 2. Trzeba jechać naszemu 14 TP na pomoc, bo Polak nie zostawił Polaka w potrzebie. Valentine nas nie objedzie, bo on jest tak samo wolny jak my. To możemy na niego cisnąć. Panie Valentine, bo tu
Rykoszet! Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
super, nie możemy go przebić.
Tym go nie pokonamy.
On nas przebija.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Ej, to było idiotyczne polecenie zagranie.
To musiał poczuć. Gąsienica zerwana. Stoimy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. W dziesiątkę.
Nie ruszaj się pan.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Gąsienica naprawiona. Działo uszkodzone. Kiepsko z celnością.
No serio.
Już po nas!
Dobra, było nie cisnąć. Wróć do garażu, okej. Ta bitwa będzie lepsza, jaki czołg by tu wybrać. Tu, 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 tu. No, super wczytywanie bitwy. Super, że mi się to zbagowało. To nie wiem, ile odcinek trwa. Więc... O.
Ale trzeci tier będzie od Amerykańców M2 Medium. Z tą wieżyczką i z tym działkiem serio możecie przywalić wrogowi za niebotyczną sumę, na przykład 150, 180. Tylko musicie przebić tymi swoimi hajkami. A jak nie przebijecie, to wejdzie za to 40 czy tam ile polosuje. To wiadomka. Coś tam zawsze ujdzie. Dawno w WOTA nie grałem, ale dobra, dzisiaj przed odcinkiem się trochę rozgrzałem. Więc da radę, przynajmniej tym czołgiem. Przynajmniej tym czołgiem da radę. Szybciej, panie, no. Przynajmniej tym czołgiem da radę ogólnie. Super, dzisiaj wstawiam masę odcinków, żeby wam to trochę zrekompensować, bo mam na zaś nagrane. Mapa nawet dobra, bo ją znam i w sumie tylko dlatego dobra. A teraz lecimy czołgiem, który bardzo lubię tym czołgiem, bo ma CKM Silnik balans. Jeszcze do przodu, tylko że zabudowy do przodu stoi z załogi. Lata
Ruszać się!
super.
Chcecie żyć wiecznie?
Ogólnie ten CKM trzeba celować. Ogólnie cel celowania przepytania. Ogólnie nie wiem, czemu robić, co to oni mieli w sprzedaży te pancery 30 S, że ich tak dużo. O nie, żeby cię przebiła. Wycofuj się, wycofuj.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Serio.
W dziesiątkę.
No serio. Tak. No to mamy maraton porażek. To spróbuję na innym czołgu, który mi się podoba.
No więc spróbuję na innym czołgu, bo by lipa była. Tam ogólnie popróbuję cięcia ogarnąć, żeby tam to lepiej działało. Tym innym czołgiem będzie szty. On będzie. Mam sprawdzę, czy mogę dla niego jakieś inne naklejki dać. Lato. Super. Elementy progresywne. A7, super. A za to 15, super. Niby mało, ale tak naprawdę ja na tym czołgu mam chyba tam ponad 100 bitew. Niby to śmiesznie mało, ale jak na moją liczbę bitew, to na tym czołgu mam dość dużo. Ogólnie. 400 graczy macie, weźcie mnie gdzieś dobierzcie, no. Bo to jest lepa, żeby czekać tyle. Nie wiem, czy ja popróbuję coś z cięciami zrobić. Ogólnie super info. Będzie nowa seria na mój YouTube. To nie jest clickbait. I naprawdę wam mówię, będzie nowa seryjka. A jak się nazywa? Chodzi o serię z bardzo popularnej gry. Oj tak, i to bardzo popularnej. Na pewno tę grę znacie, a jeśli nie znacie, nie graliście, to na pewno nie słyszeliście. Piszcie w komentarzach, jaka to może być gra. Zostawcie super komentarze. A ja ten. Tak, to zrobiłem se. Ten piątek zleci i tam. Może wam powiem, jeśli zapamiętam, jeśli nie zapamiętam, to wam nie powiem. Po chwili, jaka to gra. A gra jest serio fajna. Panie Lajcie, nie używaj, bo jak się zdenerwuję, o. No nie szkoda. Moja działka. Tam sytuację. Taka sytuacja. BGR-a. Taka Sytuacja. Nie, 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 jestem źle ustawiony. Nie, bo miałem takie podbicie. No, uszkodzenie.
Peryskop uszkodzony. Kierowca oberwał. Nie możemy jechać.
KW1.
Gąsienica uszkodzona!
Panie Skoda!
Może się zerwać w każdej chwili!
Panie Skoda, proszę mnie nie denerwować. Skodę, a ja idę gdzie indziej. Tutaj szturmem ich nie zdobędziemy od tej strony. Tam kierowcę trzeba naprawić. 5, 4. To w ogóle jeździł, myślę, że żyje. Nie żyje, to nikogo się nie wystawimy. Tam, gdzie jest ten KW1, zajmiemy pozycję po gdzie indziej, bo tam nie zostało. Panie KW! Panie KW, jeździsz, no. Panie Kawulec, no weź pan nie. No panie Kawulec, no ty! Jedziesz, zajmujesz pozycję, no co za kawulec! Jeszcze ci flagę który byś mógł zrobić. Co za kawulce, nie lubię kawulców! Żadne flaga. Naj!
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
To wszystko przez tego głupiego kawulca! Kawulec się nie robi. Normalnie nie jestem taki kawulec, ale to jest.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Pięknie, oberwał. Kawulce siły.
Gąsienica zerwana, stoimy.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Tym go nie pokonamy. Gąsienica naprawiona! Jazda!
Pięknie.
Tym go nie pokonamy.
Nie wiem, czy on się editinga, ale okej. To się dzieje. No nie, już koniec gry, to by był też koniec odcinka. Taki bardziej pozytywny koniec odcinka, ale ten kawulec mnie wkurzył. Serio. Szkoda, że od tamtego kawulca nie oberwał takiej buły, bo serio mnie wkurzał typ. A ja się z wami żegnam po tym odcineczku. Panie, weź tam, bo tu chcę zakończyć ten odcineczek.